Co najlepsze, to najlepsze, co można zrobić w takiej sytuacji. Mecenas Bejdo ściągnął moją mamę Zika do domu de la torre. Twoja mama była Zika? Nie wiedziałem. Tak, pracowała dla rodziny Cheveria. Znałeś Cheveria? Tak? Co cię tak dziwi? Znałeś ich? nie. To byli bardzo dobrzy ludzie. Mama wychowywała się u nich na Haciendzie, A potem przyjechała pracować u Delatorze. Dzwoniłaś? Jak on się czuje? Wiesz coś? Jest już na ojomie. Tata mówi, że ma szansę na powrót do zdrowia. Dzięki Ci Boże. A pani Teresa, Martin? pytałaś o nich? Nie, ale na pewno są zdruzgotani. W takich przypadkach pozostaje tylko modlitwa. Pomodlimy się? Nie jestem w tym dobra. Bóg nigdy mnie nie słucha. Prędzej wysłucha Ciebie, bo masz nawet własny ołtarzyk. Pomódl się przed Nim w intencji wujka Herarda. Tak zrobię I to zaraz. Jednak nie myślę, że Bóg łaskawie słucha moich próśb. Nie zawsze jest pełny. A jeśli nawet, to często już po czasie. Bueno, con permiso. Hasta luego. Jesteś niedobra. José Antonio. Es que... O mało nie wpadłam w histerię z es que... zazdrości. Es que... Myślałam, że <trym> co, że ona i ja daj spokój. Mira. Przepraszam za wszystko. Zachowałam się jak głupie, zarozumiałe dziecko. Przeprosiny przyjęte. Byłam w złym humorze. Grunt, że mi. Mama doprowadza mnie do szaleństwa. Nie przypominaj mi o tym, bo znów się pogniewał. Już się na mnie nie gniewasz? No. Dziś rano postanowiłem nie mieć do nikogo pretensji. A nie postanowiłeś kogoś pokochać? Może. Spotkamy się wieczorem? Mm. Do wieczora jeszcze daleko. A moich rodziców nie ma. Jesteś szalona. Z twojego powodu. <noise> Dziękuję, że zadałaś sobie tyle trudu. Bardzo się martwiłam. Będę spokojniejsza, wiedząc, że operacja się udała. Chyba tak, ale jeszcze nie pora triumfować. Mogą wystąpić jakieś powikłania. Wszystko w ręku Boga. Pozostaje nam czekać. Przejdę się trochę. Przyniosłam teczkę, myce na sobie idą, leżało na ziemi. U pani będzie bezpieczniejsza. Natomiast nigdy się z nią nie rozstawał. Dziękuję ci za wszystko. Pójdę już. Wpadnę jutro w wolnej chwili. A zatem do jutra. Usiądź trochę. Odpocznij. Chodź. Nie Fernando. Brat z siostrą są na górze, a Milagros w kuchni. Sebastian jest na uniwerku, a Lucia wie wszystko. Jak to? Nie martw się, nic nie powiem. Boi się mnie. Chodźmy do twojego gabinetu. Będę udawać sekretarkę. No chodźmy. Nie masz ochoty coś wypić albo zjeść? Pójdę z tobą. No, gracias. Dzięki. Nic mi się nie, no, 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 nie złoży. Mogę ci coś przynieść? A? Może kawę? Chcę, żeby Gerardo wyzdrowiał. Czyje to? De Gerarda. Su Sekretarka przyniosła. Cały czas myślę, żeby tego nie, nie zgubić. To mogą być jakieś ważne dokumenty. Jak chcesz, wezmę tę teczkę i zatrzymam u siebie w domu. Zaraz jadę. To miłe z Twojej strony. Wiesz, że zawsze możesz na mnie liczyć. Już dobrze, mamo, spokój się. Zadzwonię. Daj znać, jak będzie coś nowego. Musisz być silna. Gerardo na pewno wyzdrowieje. Dzień dobry. Los chciał, żebyśmy się znowu spotkali. Proszę nie mieszać w to losu. Pewnie przyszedł Pana w sprawie Gerarda. Operacja się udała. Bardzo się cieszę. Wykrył pan coś, komisarzu? A może znalazł pan wreszcie choć jeden krok? Nawet więcej. Mam nazwisko, zdjęcie i biografię człowieka, który zabił stróża i ranił pana Bejido. Można obejrzeć to zdjęcie w każdej chwili u mnie w biurze. Mogę też zawieść je państwo do domu. Zbytni kłopot. Raczej przyjemność. Kto to jest? Niebezpieczny przestępca. Peter Farfan, znany jako doktor Peter. Mam nadzieję, że ten się panu nie wymknie. Wkrótce go złapiemy. O ile wcześniej ktoś go nie zlikwiduje. Życzę szczęścia. Ja też. Do widzenia. Do zobaczenia. Co pan myśli? To zaczyna być bardzo interesujące. Chodźmy. Zjemy coś? To co jest niezły barak. Nie tędy, komisarz. Słyszałem przez radio, ale nie wiedziałem, czy to ta sama osoba. Była dziś u mnie Milagros. Mówiła, jaki to wspaniały człowiek. W radiu powiedzieli, że stan jest bardzo ciężki. Najbliższe dni pokażą czy z tego wyjdzie Oby Milagros bardzo polubiła tę rodzinę Nie podoba mi się ten policjant. Wszędzie węższy. Taką ma pracę. Musi węszyć, żeby coś znaleźć. Złoście mnie. Mam wrażenie, że kpi sobie ze mnie. Mylisz się. Według mnie jest poważny i skuteczny. Patrzcie jak szybko wykrył, kto napadł na Heralda. Przepraszam, zagapiłem się. Pomyśl tylko, taki przestępca chodzi sobie po mieście i nie wie, że policja depcze mu po piętach. zawsze jak tu wejdziesz będziesz o mnie myślał. Jesteś kompletnie